Tak wygląda dojście mieszkańców ulicy Kiełbasiewicza dziesięć do ulicy Kiełbasiewicza. Ten ładny chodnik należy do spółdzielni mieszkaniowej. A to coś do miasta. Tędy mieszkańcy dochodzą choćby do zamówionej taksówki. Ktoś chyba zapomniał o mieszkańcach tego bloku. To jest dojście do tego bloku od strony ulicy Błaszka. Taką drogę musi pokonać matka z wózkiem. To w lecie, a zimą przecież to na pewno nie jest odśnieżane. Ale miliony na pokazówkę są.